Hej, hej, ja jestem Ponczekk, a dzisiaj wracamy z kolejnym speedbuildem. Tym razem jesteśmy w mieście Glimmerbrook i będziemy budować dom dla czarodzieja. I to nie byle jaki dom, bo w przeciwieństwie do większości, które buduję, ten będzie dla rodzinki, którą gram i którą oczywiście wy również dobrze znacie, jeśli mnie oglądacie, czyli budujemy dzisiaj dom dla naszej Violet z wyzwania Very Veggie. Ale zanim przejdziemy do omawiania całego domku, to koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału. A jeśli chcesz dodatkowo wesprzeć kanał, no to możesz zostawić jakieś emoji w komentarzu, żeby YouTube widział zaangażowanie i pokazywał mój film szerszej publiczności. No ale tak, przejdźmy sobie już może do domku. Jejku, ja już się tak po prostu nie mogłam doczekać, żeby nagrać dla was ten voice over. Mam wam tyle do powiedzenia, że po prostu rozsiądźcie się wygodnie, bo <laughs> dzisiaj sobie sporo pogadamy. Generalnie to nie jest pierwszy domek, który ja buduję dla Violet. Tak, moi drodzy. <laughs> Jeju, ej, masakra po prostu. Ale dobra, zacznijmy może od początku. Generalnie rzecz biorąc, to ja już przedwczoraj zaczęłam budować domek. Tylko że zaczęłam budować inny domek i ja go całego wybudowałam. Spędziłam nad tym chyba, jejku, nie powiem wam dokładnie ile, ale chyba tak gdzieś około cztery godziny, wydaje mi się. Plus do tego ja to nagrywałam jakby, wiecie, na żywo, jak buduję. No, pomyślałam sobie, że zawsze robimy speedbuildy. Niedługo będziemy też budować domek dla stu dzieciaczków, no i spoko byłoby sobie wybudować coś tak, wiecie, no właśnie tak w cudzysłowie na żywo, więc tym bardziej mi troszkę dłużej zeszło nad tym budowaniem. No i na koniec, jakby jak już skończyłam budować, ja się popatrzyłam na ten domek i ja stwierdziłam, jeju, on jest po prostu paskudny. W sensie, <laughs> ja nie mogę, po prostu nie, <laughs> nie, po prostu nie. I tyle. Tak mi się nie podobał, no po prostu już karadny. To znaczy, nie, no dobra, może teraz troszeczkę przesadzam, ale no przysięgam, to nie był mój najładniejszy domek, że tak to delikatnie ujmę. <laughs> Plus do tego on jeszcze wyszedł dużo za duży, w sensie jak na to, jaki my mieliśmy budżet, to on był zdecydowanie po prostu za duży i przez to nie byłam w stanie go nawet w pełni umeblować i wydawał się mega pusty i stwierdziłam, dobra, trudno. Była wtedy już sobota, chyba godzina jedenasta, dwunasta i stwierdziłam, nie, siadam i będę budować od nowa ten domek, no bo też wiecie, bez sensu grać w takim, który się nie podoba, nie? No, więc tak, tak się tutaj znaleźliśmy, budujemy domek od nowa. No i ogólnie rzecz biorąc, no to e, tutaj chciałam właśnie zaznaczyć, no bo jak wiecie i kojarzycie wyzwanie Very Veggie, no to Violet jest właśnie teraz tym pokoleniem fioletowym. I no ten domek nie jest z zewnątrz fioletowy. Poprzedni właśnie, który budowałam, bardzo się skupiłam na tym fioletowym kolorze, że wydaje mi się, że to głównie przez ten fioletowy kolor i przez to, że był za duży, to tak mi się nie podobał, bo naprawdę, jak sobie wejdziecie w tryb budowania w Simsach i zaznaczycie sobie w filtrach kolor fioletowy, to przecież jest milion odcieni tego fioletu, każdy jest po prostu brzydszy od drugiego. W ogóle połowa z tych fioletowych, które, znaczy no, które są oznaczone jako fioletowe, to nie są w ogóle fioletowe, tylko są różowe albo niebieskie, albo niektóre pokazywały mi się, że są fioletowe, a były, nie wiem, czarne na przykład, tylko, tylko była fioletowa poduszka na kanapie, co było dla mnie totalnie bez sensu po prostu. E, więc tak, stwierdziłam, że ten kolor fioletowy, on będzie jakby takim, powiedzmy, kolorem przewodnim, ale nie jedynym, żeby też ten domek wyglądał jako tako ładnie. No bo tak jak mówię, bez sensu jest iść w zaparte w ten fioletowy kolor, skoro no po prostu nie wychodzi, ja tego nie czuję, tylko zrobimy sobie to po swojemu. A zresztą też to nie jest takie, wiecie, turbo wymaganie, że wszystko dosłownie ma być fioletowe w tym wyzwaniu. A ja też w sumie zawsze podchodzę do tego typu wyzwań, że to głównie chodzi o to, żebyśmy my się dobrze w tym bawili i żeby nam się podobało, a nie żeby robić coś na siłę, więc nawet jeżeli powiedzmy byłaby zasada taka obowiązkowa, że, że właśnie trzeba mieć wszystko fioletowe, to nagięcie jej nie uważam, żeby było jakieś takie, wiecie, turbo złe. Ja zawsze właśnie do tego tak podchodzę, do wszelkich takich wyzwań, czy to właśnie do stu dzieciaczków, jak było tam raz, że no teoretycznie tam nie można się przeprowadzać, a przeprowadziliśmy się chyba dwa razy, to znaczy raz się przeprowadziliśmy z Brindleton Bay do Oazy Zdrój, dlatego że w tym Brindleton Bay, no tam po prostu mega padało i ja nie wytrzymywałam już po prostu z tą <laughs> pogodą i przeprowadziliśmy się do Oazy Zdrój, ale później tak jakby nie pasowała mi do końca parcela, na której mieszkaliśmy, więc przeprowadziliśmy się znowu jakby do Oazy Zdrój, ale po prostu w inne miejsce. I no nie sądzę, żeby to jakoś, wiecie, wpływało negatywnie na to wyzwanie. Nie sądzę, żeby można było powiedzieć, że nie wiem, zcheatowałam tutaj jakoś bardzo. E, także no uważam, że właśnie takie nieszkodliwe zmiany, nagięcie zasad, no, no są nieszkodliwe po prostu. I koniec końców właśnie chodzi o to, żebyśmy się przy tym dobrze bawili i żeby nam się przyjemnie grało. Tak więc y, mamy dzisiaj ten domek, który jest taki fioletowawy, można powiedzieć. Z zewnątrz nie do końca, chociaż starałam się właśnie tymi różnymi kwiatami e, akcentować ten kolor właśnie fioletowy, żeby on był widoczny, plus do tego te okna z Krainy Magii, one też mają ten taki fioletowy, e, ojejku, jak to się, to witraż to się chyba nazywa, wiecie, to takie barwione szkło, no to też jest właśnie na fioletowo, więc no ma właśnie takie akcenty fioletowe. Wewnątrz jest dużo bardziej fioletowy, tym bardziej już jak przejdziemy sobie do meblowania sypialni właśnie Violet i Irysa, który dalej z nami mieszka, no to tam jest po prostu już full fiolet, zresztą podobnie jest w salonie, też tam jest bardzo mocno zaakcentowany ten, ten fioletowy. Oprócz tego, no to z takich kolorów to tutaj mamy takie ciemniejsze drewno. W poprzednim domku raczej skupialiśmy się na takim właśnie jasnym drewnie, tutaj będzie to ciemne.
Plus do tego jeszcze mamy też sporo czarnego. Jakoś tak bardziej mi pasuje taka ciemniejsza paleta kolorów do, do naszej Violet, co też właśnie było tym naszym przekleństwem, że tak powiem, no bo, bo w Simsach jest kilka ładnych, naprawdę ładnych odcieni fioletowego, z tym, że no właśnie, one wszystkie są jasne, pastelowe, a to totalnie nie jest vibe naszej Violet. Ona jest taka troszeczkę mroczna, jest takim, no ja bym powiedziała, że jest taką troszkę złą czarownicą, wiedźmą można by było nawet powiedzieć, więc tutaj definitywnie chciałam się skupić właśnie na tym, na tym raczej ciemniejszym fiolecie, na takim właśnie purpurowym. No, mam nadzieję, że nam się tutaj udało. Ja jestem generalnie mega zadowolona, po prostu mega z tego, jak to wszystko wyszło. Domek sam w sobie nie jest duży, powiedziałabym, że po prostu wręcz przeciwnie, jest malutki w porównaniu do tego, co wcześniej mieliśmy, ale jakoś przez to wydaje mi się taki bardziej, taki bardziej cozy, przytulny, pomimo tego właśnie, że jest tam tak dużo tych ciemnych kolorów. Także no, mam nadzieję, że Wam również się on spodoba, bo ja jestem z niego mega zadowolona i nie mogę się po prostu doczekać, aż będziemy w nim grać. Bo serio, wydaje mi się, że to jest jeden z lepszych domków, które wybudowałam. Ostatnio jeszcze tak mi się bardzo spodobała e, to taka farma dyniowa, nie wiem, czy kojarzycie. Jeżeli nie kojarzycie, no to podlinkuję gdzieś na końcu filmu ją, bo uważam, że ona też mi mega, mega wyszła. No to to jest w każdym razie taki drugi domek, który no definitywnie będę go jeszcze długo wspominać jako właśnie jeden z tych takich bardziej ulubionych moich domków, które kiedykolwiek wybudowałam. Ogólnie nie ma go na galerii, nie dodawałam go, bo nie wiedziałam w sumie, czy bylibyście nim zainteresowani. To znaczy, on jest taki też dosyć specyficzny, no bo robiłam go też bardzo pod siebie, także dawajcie znać, czy go udostępniać. Ja będę czuwać nad komentarzami, także jak tylko się takie pojawią, no to od razu sobie odpalę komputer, Simsy i go udostępnię. No ale tak, przejdźmy sobie może ogólnie do tego domku, już odpuśćmy troszeczkę gadanie o tym wyzwaniu Very Veggie, chociaż do tego też później wrócimy. Ale chciałam jeszcze tak pogadać o domku ogólnie, bo ja zawsze lubię Wam mówić o tym, jakby skąd się wziął pomysł na ten domek. Tym razem bardzo, bardzo długo robiłam jakiś, nie wiem, można powiedzieć research <laughs> na temat właśnie takich wiktoriańskich domów, no bo ten styl najbardziej pasował mi właśnie do tego Glimmerbrooku. Patrząc na to, jak wyglądają domy tutaj w okolicy, no i jakby z samego takiego vibe'u, że ten taki wiktoriański styl jest, no według mnie dosyć pasujący właśnie do takich czarodziejów, magii i tak dalej. Więc tutaj na ekranie powinno Wam się wyświetlić zdjęcie, obrazek, o, to jest lepsze określenie, obrazek domku, którym się inspirowałam, to znaczy domku. To jest w sumie chyba jakiś szkic bardziej, nie wiem nawet, czy taki domek w rzeczywistości istnieje, ale tak, stwierdziłam, jak go zobaczyłam, że dobra, to jest coś, co po prostu krzyczy Violet. Chociaż jak mam być szczera, na początku się zastanawiałam, czy nie odpuścić sobie go, nie spróbować wybudować dla Violet coś innego, E, bo to też daje mi taki troszeczkę e, vibe, jakby tam e, miał być jakiś nawiedzony dom czy coś takiego, a mamy październik, więc spoko by było wybudować sobie coś takiego, jakąś taką, nie wiem, opuszczoną, podniszczoną rezydencję w Forgotten Hollow, może albo dla wampira, albo na przykład dla duchów, no przecież mamy teraz życie i śmierć, albo dla nikogo konkretnego, tylko dosłownie taki po prostu opuszczony, nawiedzony dom. Dajcie znać, czy bylibyście czymś takim zainteresowani. No bo właśnie, Halloween zbliża się wielkimi krokami. Dajcie w ogóle znać, czy, czy świętujecie, czy coś robicie, czy idziecie na jakąś imprezę, czy się przebieracie, czy chodzicie po domach. Ja pamiętam, że jak byłam młodsza, to yy, no, Halloween nie było aż tak popularne jak teraz. Definitywnie nie było aż tak popularne jak teraz. I nieraz jak z koleżanką się wybierałyśmy właśnie, żeby chodzić i zbierać cukierki, to tak nas gonili sąsiedzi. <laughs> Nieraz dostawałyśmy taki ochrzan po prostu i to od takich naprawdę bliskich sąsiadów, że, że zastanawiałyśmy się, czy jest w ogóle sens chodzić. Ale wydaje mi się, że to jest spoko, że to już się tak spopularyzowało. E, no, niektórzy tutaj tacy, wydaje mi się, bardziej religijni ludzie, no to właśnie są przeciwni, wydaje mi się, Halloween, ale ja nie widzę w tym, wiecie, nic złego. E, jest to taka po prostu zabawa dla dzieciaków, nie ma w tym jakichś złych zamiarów, tylko po prostu spoko jest się przebrać, tak jak na przykład, czekajcie, kiedy to się prze- przebierało? Na Andrzejki? Nie na Andrzejki. Na karnawał, tak? Ojejku, ja już, mi się już po prostu wszystko myli. W każdym razie nie uważam, żeby to było coś szkodliwego. Spoko jest się tak właśnie przebrać, pójść sobie na jakąś imprezę. Tym bardziej, że też wydaje mi się, że to jest, wiecie, taki spoko powód, żeby wyrwać się z domu, żeby spotkać się ze znajomymi, a nie tylko spędzić kolejny wieczór sobie przy kompie, czy tam przy telefonie, scrollując czy coś tam. Więc no, jak dla mnie, no to takie trendy definitywnie mogą do nas spływać z zagranicy, a tym bardziej, że to nie wyklucza tego, że na drugi dzień można pójść właśnie na cmentarz, tak jak to wydaje mi się, że większość ludzi w Polsce robi i po prostu, wiecie, oddać szacunek i respekt, nie wiem, czy to tak <laughs> można powiedzieć, naszym bliskim zmarłym. Według mnie te święta absolutnie ze sobą nie kolidują i jakby mogą na spokojnie współegzystować. Ale dobra, bo mieliśmy zacząć gadać o domku, a ja się znowu rozgaduję o kompletnie czym innym. No po prostu typowe dla mnie, nie jestem w stanie <laughs> się trzymać jednego tematu. E, ale tak, w każdym razie, wracając do domku. Mamy już prawie cały dół zrobiony, zabieramy się teraz za łazienkę na dole. E, generalnie no to w tym domku, w przeciwieństwie do większości moich speedbuildów, nie wycinałam ani jednej, ani drugiej łazienki, bo mamy dwie łazienki w tym naszym domku. Jedną właśnie na dole, drugą na górze. Oprócz tej łazienki na górze, no to mamy wiadomo, trzy sypialnie dla Brokoliny, dla Violet i dla Irysa. No i właściwie to tyle, bo nic więcej się nie zmieściło, ale wiecie, Irys jest już nastolatkiem i to ileś tam dni, więc pewnie niedługo się wyprowadzi od nas, wywalimy go gdzieś z domu. <laughs> Gdzieś go przeprowadzimy. Myślałam, czy go nie wysłać na studia, albo po prostu go przeprowadzić tam do tej krainy. Jejku, to jest Innisgreen?
Chyba to jest Innisgreen, ten świat, który doszedł razem z dodatkiem właśnie tym wróżkowym. No to miałam taki pomysł, żeby tam go przeprowadzić, no bo on sam jest wróżką. A co do naszej rodzinki z Very Veggie, no to jak oglądacie, to się możecie zastanawiać, ej, Ponczekk, gdzie jest sklep brokoliny? Halo, przecież nie ma tutaj miejsca już na niego. No więc tak, nie ma <laughs> miejsca, a to dlatego, że pomyślałam, że możemy go po prostu zrobić na jakiejś innej parceli. Próbowałam jakoś na początku go zmieścić, jakby przy pierwszej próbie zbudowania tego domku jeszcze raz, ale no nie, po prostu to nie wychodziło totalnie, a te małe firmy można też prowadzić jakby na innej parceli, więc pomyślałam, że możemy wybudować sklep dla brokoliny albo w tym Henford on Bagley, w tym samym miejscu, gdzie wcześniej mieszkaliśmy, albo być może też w tym Innisgreen. Myślę, że to by było spoko. Też możecie dawać znać w komentarzu, co myślicie. Chociaż ja się bardziej skłaniam do tego Innisgreen, bo jeszcze nie wiem, czy tak się da, ale mam w planach zrobić tak, żeby jakby tą małą firmę potem przekazać Irysowi i on wtedy by sobie, nie wiem, miał jakieś mieszkanko jakby nad tym naszym sklepem. Jak go wyprowadzimy, no to właśnie w tamto miejsce, a Brokolina będzie sobie po prostu mieć ten sklepik tam na dole. Tylko właśnie będę musiała zrobić research, czy na pewno tak się da. Wydaje mi się, że powinno się chyba tak dać, ale zobaczymy wszystko, jak to wyjdzie. Definitywnie raczej zrobimy sobie właśnie ten sklepik dla Brokoliny w Innisgreen, tak czy siak. Także taki mamy plan na ten nasz sklepik. E, też z tego względu, że ten nasz domek, który teraz budujemy, nie jest jakiś duży, no to całkiem sporo kasy nam zostało. Wydaje mi się, że jakoś ponad dwadzieścia tysięcy albo coś takiego. Definitywnie później, jakby jak już wybudowaliśmy wszystko, to wróciłam się na dół i na przykład wymieniłam lodówkę na lepszą, e, wywaliłam ten nasz starszy telewizor i dałam nam nowszy i większy, to znaczy no, większy pomniejszyłam i tak, bo był za duży, ale no jest lepszy. <laughs> Oprócz tego to jeszcze jak tak teraz myślę, to się zastanawiam, czy nie dobrze by było wymienić komputer może na jakiś też lepszy. No ale to najpierw zobaczymy, ile nam kasy zejdzie na ten sklepik. Plus do tego jeszcze a propos naszego domku, no to mogliście zauważyć, że kładam tam jakąś kuwetę, jakiś drapak. No to tak, jak tylko rozpoczniemy rozgrywkę w tym domku, no to będę chciała bardzo zaadoptować kota. E, czarnego kota najlepiej, bo to jest po prostu idealne dla Violet. Na początku się zastanawiałam, czy nie poczekać, aż Agreścik odejdzie, e, ale, ale stwierdziłam, że nie, nie będziemy czekać, już od razu zaadaptujemy kotka, to może się zaprzyjaźnią i, i Agreścik będzie mieć w swoich ostatnich dniach właśnie jakiegoś e, kolegę, przyjaciela, tak? <laughs> No, ale właśnie a propos odchodzenia, no to tutaj też w tym nowym domku już tak oficjalnie rozpoczniemy tą misję wskrzeszania Morgana. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz albo nie oglądacie w ogóle mojego wyzwania Very Veggie, no to tak, um, tak się stało, że niestety e, ojciec naszej Violet umarł. <laughs> <laughs> Przez przypadek ja po prostu nie zwróciłam uwagi na to, że on siedział cały czas przy tym głupim teleskopie i po prostu oczywiście, oczywiście musiała się stać mu najbardziej dramatyczna śmierć chyba w całych Simsach, czyli po prostu meteoryt musiał <laughs> spaść dosłownie na niego. <laughs> No ale tak, będziemy sobie nad tym tutaj pracować, tym, no bo tam trzeba jakby tą miksturę jakąś sporządzić właśnie do wskrzeszania simów. Swoją drogą ciekawa jestem, ile nam zajmie właśnie wskrzeszanie Morgana w ten sposób, bo szczerze to chyba nigdy jeszcze nie wskrzeszałam tak sima. Zresztą w ogóle ja praktycznie nigdy nie wskrzeszam moich simów. Ja jestem raczej tym typem gracza, który właśnie yy, wręcz przeciwnie, pozbywa się moich simów. <laughs> Ale tym razem przysięgam, słowo harcerza, nie miałam z tą śmiercią nic wspólnego. Szczerze mówiąc, to też troszeczkę mi popsuła plany, no ale dobra, już, już pomijając to, jest jak jest. <laughs> Trzeba sobie jakoś z tym radzić. A zawsze to wiecie, jest taki spoko dodatkowy quest podczas naszej rozgrywki. W każdym razie zbliżamy się już powoli do końca filmu. Dodajemy tutaj jeszcze jakieś dodatkowe dekoracje, zajmujemy się jeszcze tym tylnim gankiem, bo szczerze mówiąc to kompletnie o nim zapomniałam. No i tą taką, jejku, altanką, szklarnią. Na początku to miała być szklarnia, ale potem stwierdziłam, że pod tą altanką możemy trzymać większość y, tych naszych roślinek, które będziemy potrzebować do robienia tych wszystkich mikstur. A w tej szklarnio-altance możemy właśnie umieścić ten kocioł dla Violet. I jestem mega zadowolona z tego, jak to wyszło, zwłaszcza jak pododawałam tam mnóstwo świeczek, y, latarni i tak dalej i po prostu jak jest ciemno, to jest taki mega klimat tam. No nawet jakby tam nie było tego magicznego kotła, to definitywnie klimat byłby magiczny. No ale tak, w każdym razie to by było na tyle, jeżeli chodzi właśnie o ten nasz domek. Raz jeszcze, jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, no to oczywiście zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę, no i oczywiście subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału. Jeszcze z takich ogłoszeń parafialnych, jeżeli tutaj w ogóle dalej jesteś i słuchasz mojego poplania i oglądasz w ogóle moje wyzwanie stu dzieciaczków, no to nie wiem, czy się wyrobię, szczerze mówiąc, na jutro, na poniedziałek ze speedbuildem. Jeżeli nie, to po prostu go zapostuję we wtorek i wtedy będziemy mieć odcinki w przyszłym tygodniu, wtorek, środa, piątek, niedziela. No, postaram się zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby, żeby jednak ten odcinek pojawił się jutro, nawet jeżeli miało to nie być o siedemnastej trzydzieści, tylko na przykład o osiemnastej czy dziewiętnastej. Ale to tak, chciałam tutaj wykorzystać tą wolną chwilę właśnie, żeby o tym wspomnieć. No ale tak, to by było już właściwie no na tyle. Tak jak mówiłam, jeśli chcesz, żebym dodała ten domek na galerii, no to śmiało dawaj mi znać w komentarzach, ja będę nad tym czuwać i jak tylko właśnie się pojawią takie głosy, no to oczywiście go szybko e, dodam. A tak to, no to ja Ci bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się już niebawem. Cześć!